Witam Was wszystkich na Network Marketing T V. Słuchajcie, serdeczne pozdrowienia dla Network Marketing T V z Kuala Lumpur, Malezja. Jesteśmy przy... Kiedyś to był największy budynek na świecie, dopóki nie wybudowali w, Buda- w Dubaju większego budynku. I to są Twin Towers, czyli po prostu bliźniacze wieże. Kuala Lumpur, Malezja. Więc chciałem Wam życzyć wszystkiego dobrego na dwa tysiące dwunasty rok, żeby to był najlepszy rok w Waszym życiu. Żeby wszystkie marzenia i cele Wasze się zrealizowały. Był dla Was przełomowym rokiem, a w którym będziecie mogli powiedzieć: hej, po prostu wszystko to się zaczęło. Zacząłem po prostu realizować swoje cele, zacząłem realizować swoje marzenia, zacząłem, zaczęliśmy działać po prostu na maksa i, i sporządziliśmy plan, zaczęliśmy pracować nad planem i osiągnęliśmy te cele. Słuchajcie, życzę dla wszystkich z Was, dla wszystkich moich przyjaciół, dla wszystkich znajomych, dla wszystkich bliskich, dla wszystkich partnerów w biznesie, dla wszystkich ludzi, którzy oglądają filmy na YouTubie, na Network Marketing T V. A życzę dla Was wszystkich, żeby Wasze wszystkie cele się zrealizowały i żebyście mogli dokończyć to, co zaczęliście w tej branży, żebyście mogli do-, realizować swoje cele i żebyście mogli po prostu mieć wspaniały, wspaniały rok. Słuchajcie, niesamowite rzeczy przed nami, niesamowite rzeczy przed wami, a teraz tylko jest kwestia prawdziwej decyzji, podjęcia decyzji, wyznaczenia planów i pracy nad planami. Słuchajcie, pozdrawiam Was serdecznie, ściskam Was serdecznie i życzę Wam naprawdę wszystkiego najlepszego na dwa tysiące dwunasty rok. Jakiekolwiek macie cele, mogą się one wszystkie zrealizować. Słuchajcie, ja wierzę w Ciebie, ludzie mają niesamowity w sobie potencjał. Pa-, pomyśl o wszystkich wspaniałych rzeczach, które do tej pory w życiu ukończyłeś, a było ich naprawdę wiele. Cokolwiek robisz, skądkolwiek przychodzisz, nie ma znaczenia skąd przychodzisz, ważne dokąd zmierzasz. Przeszłość nie równa się przyszłości i dzisiaj jest pierwszy dzień reszty twojego życia. Jak zamierzasz wykorzystać, jak zamierzasz wykorzystać ten dzień? Słuchajcie, ostatnio czytam teraz książkę siedem nawyków skutecznego działania Stephena Covey. Każdemu polecam tą książkę. I on mówi, zrób sobie po prostu w tym momencie ćwiczenie. Wyobraź sobie kogoś bliskiego, bardzo trudne ćwiczenie i nie jest to dla każdego. I on mówi, wyobraź sobie w tym momencie, że jesteś na pogrzebie kogoś naprawdę ci bliskiego. Wchodzisz po prostu na ceremonię, wchodzisz po prostu, podchodzisz, patrzysz, rodzina, znajomi, wszyscy po prostu gromadzą się, opłakują, mówią po prostu o tej osobie, rozważają i ty idziesz po prostu tak samo, podchodzisz blisko do trumny i w tym momencie widzisz, że w trumnie nie jest ktoś, kto by bliski, ale ty sam.
Ja wtedy zamarłem, jak po prostu sobie to wyobraziłem, zamarłem. Nie wiem, jakie są twoje wyobrażenia, ale popatrz teraz na tą sytuację oczami obserwatora. Kto jest na twoim właśnie pogrzebie? Wyobraź sobie jedną osobę z pracy, jedną osobę z rodziny, z przyjaciół, z bliskich ci ludzi, z otoczenia, z ludźmi, z ludzi, którzy są dla ciebie ważni. Co oni o tobie mówią? Jak ciebie wspominają? Jakie mają refleksje? Teraz pomyśl sobie o tym, co tak naprawdę w życiu chciałbyś mieć ukończone. Co tak naprawdę chciałbyś, że kiedy już to życie się zakończy, mieć za sobą i jak chciałbyś, żeby to twoje życie wyglądało. Teraz czasami jesteśmy mega mocno zajęci wspinaniem się na drabinę sukcesu, na szczeble sukcesu. Wychodzimy po prostu po niej do góry cały czas i nie zwracamy czasami rzeczy na pewne, na, na pewne rzeczy uwagi. I czasami po prostu dużo ludzi orientuje się, że wspinało się na drabinę, ale na złą ścianę, na drabinę, która była oparta o złą ścianę, o nie tą ścianę, o którą chcieli. Teraz pomyśl sobie, czy to, co w tym momencie robisz, doprowadza ciebie do twoich celów. Czy wspinasz się na właściwą drabinę? Czy ta drabina oparta jest o właściwą ścianę? Zaplanuj dwa tysiące dwunasty rok, tak żeby naprawdę ten rok mógł być najlepszym rokiem w twoim życiu, żebyś mógł zacząć realizować twoje cele, twoje marzenia, twoje plany. Pozdrawiam cię serdecznie. Zapraszam cię na wszystkie sesje internetowe. Będziemy robić seminaria, będziemy robić sesje internetowe, będziemy robić super treningi. Zapraszam was do oglądania Network Marketing T V, w w w kropka facebook kropka com ukośnik Network Marketing T V. Będziemy robić specjalną sesję, jak wyznaczyć swoje cele, jak je osiągnąć, jak mieć najlepszy rok dwa tysiące dwunasty w swoim życiu. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję za Wasze przyjaźnie, za Wasze relacje, za nasze rozmowy, za nasze kontakty. A dziękuję Wam po prostu za, za wspaniałe emocje, za wspaniałe relacje, za nie, niesamowite, niesamowity czas po prostu, jaki mieliśmy w dwa tysiące jedenastym roku. I zapraszam Cię, żebyś przyłączył się do tych ludzi, którzy realizują swoje cele i marzenia. Teraz ja rozumiem, czasami może ktoś z Was powiedzieć: Piotr, po prostu rozumiem, że fajnie sprawy idą po prostu, y, tu i tam u niektórych ludzi, ale u mnie s-, wcale sprawy fajnie nie idą. Teraz życie nie polega na tym, żeby czekać, aby sztorm przeszedł. Życie polega na tym, żeby nauczyć się, jak tańczyć w deszczu. Nieważne skąd przychodzisz, ale ważne dokąd zmierzasz. I teraz jeśli mówisz mi: Piotr, ale ja przechodzę przez piekło, Ja mówię tobie, nie zatrzymuj się. Wiele ludzi też tam było. Ja, wiele innych ludzi. Nie zatrzymaliśmy się, poszliśmy i osiągnęliśmy swoje cele. I może się to zrobić dla, wydarzyć dla ciebie, tak jak stało się dla wielu innych ludzi. Ja pytam się ciebie, dlaczego nie ty? dwa tysiące dwunasty rok, twoja kolej teraz. Pozdrawiam serdecznie.